Witam na kanale Wiadomości. Ja jestem Piotr i będę Wam przedstawiał najważniejsze informacje z Polski i ze świata. Dlatego jeśli doceniacie naszą pracę, to zachęcam do polubienia materiału, zostawienia subskrypcji, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie między innymi potężna broń od U S A dla Ukrainy, przełomowa decyzja, rój dronów niedaleko Białego Domu, alarm w służbach U S A, Andrzej Duda odpowiada na nuklearne groźby Putina, krótko i na temat. Zacznijmy zatem od kolejnego przełomowego ruchu amerykańskiej administracji, która przekazała wczoraj Ukrainie miny przeciwpiechotne. W opinii Pentagonu wysłanie min stanowi jeden z najbardziej pomocnych kroków, jakie administracja Bidena może podjąć, aby pomóc spowolnić ataki Rosji, czytamy na łamach Washington Post. Dalej gazeta, powołując się na swoje źródła, poinformowała, że decyzja prezydenta U S A spotkała się z krytyką ze strony organizacji zajmujących się kontrolą zbrojeń, ponieważ według nich wysyłanie takich min na Ukrainę budzi kontrowersje, gdyż ponad sto sześćdziesiąt państw podpisało międzynarodowy traktat zakazujący ich stosowania. Wiąże się to z faktem, że miny te stanowią potencjalne zagrożenie dla ludności cywilnej. Jednak jak tłumaczy jeden z amerykańskich urzędników, na którego powołuje się dziennik, ten typ min nieprzeciwpiechotnych charakteryzuje się nietrwałością. Miny te mają ulegać samozniszczeniu lub wyczerpaniu baterii, co sprawia, że przestają być aktywne w ciągu kilku dni lub tygodni, a to ma redukować zagrożenia dla cywilów. Co więcej, międzynarodowa kampania na rzecz zakazu min lądowych ostro skrytykowała Stany Zjednoczone za wysłanie min przeciwpiechotnych na Ukrainę, nazywając tę decyzję straszną i wezwała do cofnięcia decyzji. Grupa ta podkreśla, że Ukraina musi odrzucić tę broń i że zostaną podjęte wysiłki, aby wymusić na U S A zmianę stanowiska. W tej sprawie wypowiedział się też szef M S Z Radosław Sikorski. Polska jest sygnatariuszem konwencji ottawskiej, która zabrania używania min przeciwpiechotnych, które nie mają mechanizmu samozniszczenia, ale miny przeciwpiechotne są dość efektywnym instrumentem zwalniania, spowalniania takich ofensyw, mówił Sikorski. To jednak nie koniec amerykańskich ogłoszeń, ponieważ Joe Biden zatwierdził pakiet uzbrojenia dla Ukrainy o wartości dwustu siedemdziesięciu pięciu milionów dolarów tuż po ustanowieniu omawianej wczoraj nowej doktryny nuklearnej. W skład tego pakietu mają wchodzić systemy HIMARS, drony i pociski Javelin, a żeby przyspieszyć ich dostawę, pomoc ta będzie pochodzić z amerykańskich zapasów. Jednak po ogłoszeniu tych informacji amerykański Departament Stanu poinformował, że ambasada U S A w Kijowie otrzyma informację o potencjalnym znaczącym ataku lotniczym, w związku z czym placówka dyplomatyczna została zamknięta. Zapobiegawczo ambasada zostanie zamknięta, a jej personelowi zalecono schronienie się, czytamy w komunikacie. Co więcej, resort wezwał też obywateli U S A przebywających na Ukrainie do natychmiastowego udania się do schronów w przypadku ogłoszenia alarmu przeciwlotniczego oraz do bieżącego śledzenia lokalnych mediów. Na sytuację o możliwym ataku na Kijów zareagowało też polskie M S Z, gdzie Radosław Sikorski ogłosił, że polska ambasada nie ma zamiaru zawieszać swojej działalności. Mimo podwyższonego ryzyka rosyjskich ataków na Kijów, Nasi dyplomaci, tak jak poprzednio, pozostają na posterunku. To jeden z widomych znaków solidarności Polski z walczącą o wolność Ukrainą, napisał Sikorski na X. Pozostańmy przy temacie U S A, ponieważ nad hrabstwem Morris w stanie New Jersey, czyli niecałe trzysta kilometrów od Białego Domu, pojawił się niezidentyfikowany rój dronów, co wzbudziło uwagę organów ścigania na tyle, że poderwano wojskowego Black Hawka. W tej chwili dziesiątki funkcjonariuszy organów ścigania i załóg ratunkowych reagują na liczne doniesienia o wielu nieznanych, dużych, nieautoryzowanych dronach, które zostały zauważone w hrabstwie Morris w stanie New Jersey, czytamy na portalu Raw Alerts. O sprawie poinformował także Newsweek, gdzie czytamy, że władze we wspominanym hrabstwie Morris badają doniesienia o omawianych nieautoryzowanych dużych dronach w okolicy, które utrzymywały się w powietrzu przez ponad dwie godziny. Ostatnio wspominaliśmy też o rosyjskim nowym dekrecie nuklearnym, w teorii pozwalającym Rosji na atak nuklearny w przypadku, kiedy na jej teren polecą zachodnie rakiety. Rakiety poleciały, a groźby Rosji, jak zwykle, pozostały groźbami. Swój pogląd na ten temat w dosyć ironiczny sposób przedstawił jednak prezydent Andrzej Duda, który użył określenia, że papier zniesie wszystko.
Proszę Państwa, no Rosja straszy nie pierwszy i pewnie nie ostatni raz. Ja mogę odpowiedzieć tak, podpisał, dobra, papier zniesie wszystko.
Dalej prezydent stwierdził też, że aby całkowicie powstrzymać Rosję, należy, jak stwierdził Andrzej Duda, dosłownie pobić jej imperialne zapędy.
Rosja jest po prostu łapczywym, jak widać, potworem, który chce zagarniać inne terytoria, narody, podporządkowywać sobie. I niestety wszyscy się obawiamy, zwłaszcza tutaj w Europie Centralnej, zwłaszcza ci, którzy kiedykolwiek doświadczyli rosyjskiej okupacji w swoich dziejach, że ten rosyjski imperializm po prostu jest, jest pazerny i niepowstrzymany. W tym sensie, że jeżeli nie, nie zostanie właśnie, jak powiedziałem, skarcony w sposób zdecydowany, po prostu pobity, to, to będzie chciał zagarniać coraz to nowe terytoria.
Jak widać jednak Ukraina nie robi sobie nic z tych kolejnych już gróźb Rosji, ponieważ dosłownie chwilę po opublikowaniu nowej doktryny pierwsze rakiety A T A C M S uderzyły w obwód briański, a w sieci pojawiły się historyczne już nagrania z momentu, kiedy to pierwszy raz w historii amerykańskie rakiety zostały wystrzelone, aby zneutralizować cele położone właśnie w Rosji. To jednak nie koniec, ponieważ media podają informacje o kolejnych uderzeniach na teren Rosji. Tym razem ukraiński wywiad wojskowy poinformował o udanym ataku na rosyjski punkt dowodzenia w Gubkinie w obwodzie białgorodzkim. Ostatnio informowaliśmy też o tym, że Wielka Brytania i Francja wycofały się jednak z udzielenia zgody na uderzenia ich pociskami w cele na terytorium Rosji. Teraz jednak media znowu podają, że Francja zatwierdziła takowe uderzenia. Doniesienia te mogą mieć potwierdzenie w słowach francuskiego szefa dyplomacji, który odrzucił przytoczone przed chwilą groźby Putina, twierdząc, podobnie zresztą jak prezydent Duda, że jest to zwykła już retoryka. Nie wystraszysz nas, nie jesteśmy zastraszeni, mówił Jean-Noël Barrot. Dalej polski szef M S Z przekazał, że po spotkaniu w Warszawie wszystkie pięć największych państw unijnych wyraziło poparcie dla sfinansowania reindustrializacji Europy.
Po raz pierwszy Tu w Warszawie wszystkie pięć największych państw Unii Europejskiej, w tym Niemcy, które do tej pory miały z tym problem, wyraziły poparcie dla sfinansowania reindustrializacji Europy przy pomocy finansowych instrumentów na szczeblu Unii Europejskiej, popularnie zwanych euroobligacjami obronnymi.
Ostatnio minęło też tysiąc dni, odkąd Rosja napadła na Ukrainę dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, co wywołało reakcję różnych światowych polityków. Swoim poglądem w tej sprawie podzielił się między innymi polski premier Donald Tusk, który zaapelował, aby nie zapominać o toczącej się za naszą wschodnią granicą wojnie. Tysiąc dni rosyjskiej agresji, tysiąc dni ukraińskiego bohaterstwa i cierpienia, tysiąc dni polskiej pomocy i solidarności. Wspierając Ukrainę, oddalamy wojnę od naszych granic. Pamiętajmy o tym każdego dnia, napisał Tusk. Dalej wsparcie dla Ukrainy zadeklarowała szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. W tysięcznym dniu okrutnej wojny Rosji Europa staje po stronie Ukrainy. Za każdy dzień wojny i każdego kolejnego dnia, napisała von der Leyen. Tysięczny dzień wojny upamiętnił też prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, który udostępnił na swoich mediach społecznościowych mocny film przedstawiający ataki Rosji wymierzone w cywilów oraz swoje słynne przemówienie z pierwszego dnia wojny.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна.
Warto też dodać, że Zełenski dzień wcześniej pojawił się w Pokrowsku, który znajduje się zaledwie dziesięć kilometrów od linii frontu.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні на фронті, зараз Куп'янськ, вже був в Покровську, в наших бригадах привітав хлопців, дівчат, наших воїнів із Днем сержанта.
Nagranie ukraińskiego prezydenta skrytykował z kolei były polski premier Leszek Miller. Prezydent Zełenski zagrzewa do walki w Kupiańsku, w obwodzie charkowskim. Na środkowym maszcie powiewa banderowska flaga, napisał Miller na X. Swoje wsparcie przekazał też prezydent Andrzej Duda, który zaznaczył, że jego stanowisko nie zmieniło się od początku rosyjskiej inwazji.
Mój pogląd na ten temat nie zmienia się od no, dwudziestego trzeciego lutego, jak Państwo pamiętacie, dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dosłownie na kilka godzin przed, przed rosyjską napaścią na Ukrainę, jeszcze byłem w Kijowie i, i żegnałem się z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim i powiedziałem mu, że będziemy się starali wspierać Ukrainę jak tylko będziemy mogli, że nie zostaną sami, że, że, że nie pozwolimy Rosji zagarnąć Ukrainy.
I, i wierzę w to, że tą obietnicę dotrzymamy. Nie tylko my, oczywiście jako Polska, ale przede wszystkim wspólnota międzynarodowa.
Dalej prezydent przypomniał, że to Polska jako pierwsza wysłała militarne wsparcie dla Ukrainy, co mocno przyczyniło się do przetrwania tego kraju.
Ja przypomnę, że to my byliśmy pierwszym państwem, które wysyłało w sensie fizycznym uzbrojenie na Ukrainę. To my pierwsi wysłaliśmy nasze czołgi i to w sumie wysłaliśmy tych czołgów na Ukrainę ponad trzysta. Wysłaliśmy ogromną liczbę pojazdów opancerzonych, wysłaliśmy nasze armatohaubice Krab, wysłaliśmy nasze, nasze karabinki i mnóstwo amunicji po to, żeby pomóc Ukrainie. Wysłaliśmy nasze migi dwudzieste dziewiąte, które również zostały wzięte przez ukraińskie siły powietrzne i, i, i służyły i służą obronie Ukrainy. Więc pomagamy również i my Ukrainie jak możemy, a przede wszystkim jesteśmy krajem, który ma najlepszą, właściwie jedyną w tej chwili autostradę, która prowadzi z Europy Zachodniej na Ukrainę. Mamy lotnisko międzynarodowe, mamy porty i mamy sieć znakomitą drogową, która służy tak naprawdę pasowi transmisyjnemu pomocy dla Ukrainy. Gdyby nie my, gdyby nie Polska, gdyby nie, gdyby nie nasza życzliwość wobec Ukrainy i nasza determinacja w pomocy Ukrainie, to nie wiem, czy Ukraina zdołałaby się obronić, ale dzięki temu, że my udostępniamy te możliwości transportowe poprzez nasz kraj, dajemy je i sami też pomagamy Ukrainie, no to Ukraina trwa.
A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu i subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.